Kurwa, co jest?
Lecę po promocję do Essy! Promocja jest większa niż kac po majówce i gól sąsiada, jak masz nowy grill! Jeżeli przyciągnąłem Twoją uwagę, to oglądaj dalej. Też możesz być bohaterem dla swojego samochodu. Za niecałe trzy tysiące złotych w ESSA Detailing Lublin zabezpieczymy Twój samochód powłokami ochronnymi oraz folią P P F. Przygotowaliśmy dla Ciebie pakiet, który zawiera przygotowanie lakieru i aplikację pięcioletniej ceramiki na całe auto. To dłużej niż statystyczny związek w Polsce. Hydrofobowa powłoka na szyby i lusterka, powłoka na reflektory, powłoka na felgi, folia P P F pod wnęki klamek. Lepiej zabezpiecza przed rysami niż antykoncepcja przed niechcianą ciążą. Gratis, czyszczenie środka auta i ozonowanie. Jeśli żona patrzy na Twój pomysł tak nieprzychylnym okiem i wychodzi z kumplami na jedno piwo, na jedno piwo, coś możemy podzielić na raty i nawet nie zauważy. Choć lustrzana karoseria na parkingu będzie rzucać się w oko. Jak wrócisz z wakacji, masz dwa mycia za symboliczne dziesięć złotych. Zadzwoń, zostaw formularz i zapytaj o gratisy.